Zwieńczeniem dziewiątej edycji polkowickiej kampanii Chronię życie przed rakiem była konferencja, w trakcie której odbył się sąd nad rakiem. Wydano wyrok nakazujący rakowi opuścić granice naszej gminy. Kolejnym edycjom kampanii towarzyszą rokrocznie liczne działania promujące szeroko rozumiany zdrowy styl życia. Nie inaczej było i tym razem. Począwszy od poniedziałku w całych Polkowicach odbywało się wiele różnorodnych imprez. W polkowickich gimnazjach były wykłady dla uczniów oraz rodziców. W Polkowickim Centrum Usług Zdrowotnych przeprowadzono badania lekarskie. Była też nauka samobadania piersi, wystawa prac plastycznych w gimnazjum nr 1 oraz wykład otwarty na Polkowickim Uniwersytecie Trzeciego Wieku. Zwieńczeniem rozmaitych działań podejmowanych w ciągu minionego tygodnia była konferencja, która tym razem rozpoczęła się od relacji z posiedzenia Sądu Rejonowego w Polkowicach, który obradował w sprawie wyroku nad rakiem. Po wysłuchaniu mów prokuratora oraz obrony sędziowie wydali wyrok.
Po rozpatrzeniu sprawy przeciwko rakowi, sygnatura akt 9/2015 przez Polkowice, w dniu 6 marca 2015 roku sąd uznał oskarżonego winnym zarzuconego mu czynu i wymierzył mu wyrok dożywotniego opuszczenia gminy Polkowice i całkowite unicestwienie. Kobietom natomiast nakazuje wyrokiem sądu regularne wykonywanie badań profilaktycznych, wymazów cytologicznych, USG piersi, mamografii i nauczenia się przez te kobiety samobadania piersi. Wyrok ten jest prawomocny.
Posiedzenie sądu zostało efektownie odegrane przez członków Rady Osiedla Gwarków. Potem na scenie pojawiła się dr Iwona Pirogowicz, która opowiadała m.in. o tym, jak Polkowice zaraziły Polskę i przyczyniły się do tego, że wiele samorządów w Polsce zdecydowało się na finansowanie szczepień przeciwko wirusowi HPV, wywołującemu m.in. raka szyjki macicy. Mogliśmy także wysłuchać ambasadorki krajowej kampanii, doskonałej aktorki Jolanty Fraszyńskiej, która namawiała młodzież i nie tylko do zdrowego stylu życia i regularnego odwiedzania lekarzy. Przed naszą kamerą natomiast opowiadała, jak stała się ambasadorką krajową kampanii.
4 lata temu kampania dołączała do całej akcji jeszcze bardzo piękny kalendarz i tam w związku z tym, że jestem mamą dwóch dziewczyn, zostałam poproszona o wzięcie udziału w kalendarzu Chroń życie przed rakiem szyjki macicy. I jakby stąd, z tego powodu i też znając się, jakby mając na uwadze to, jaki to jest ważny temat i świadomość, jaka ważna jest na temat zachorowań Poproszono mnie o to, żebym tutaj przyjechała do Polkowic.
A proszę powiedzieć, jakie Pani miała oczekiwania związane z tym, jak ta konferencja dzisiejsza będzie wyglądać i czy te oczekiwania, one się pokryły z tym, co tutaj się działo? Jakie w ogóle ma Pani wrażenia z tego?
Znaczy, żyję, raczej, znaczy, ja nie mogę mieć żadnych oczekiwań, no bo kim ja jestem, żebym miała jakieś oczekiwania. Bardzo się cieszę, że zostałam zaproszona. Bardzo dobrze mi obserwować to, co tutaj się w Polkowicach dzieje. Zresztą nie tylko w takich akcjach, przecież macie jeszcze cudowny festiwal, na którym zostałam nagrodzona, <laughs> powiem nieskromnie, 2 lata temu. No to takie miasto, o którym słychać i to z tego chyba należy się cieszyć, a oczekiwania, no
Ale chodzi mi bardziej o to, czy miała Pani jakieś wyobrażenie tego, jak to będzie wyglądać?
nie miałam. Byłam w zeszłym roku w Bełchatowie na podobnej konferencji. To są porównywalne zdarzenia. Jest zawsze jakby taka część merytoryczna, jest również część artystyczna, są momenty, gdzie honorujemy tych najbardziej działających i to jest podobnie, odbywa się to w podobny sposób. Tutaj jest rzeczywiście bardzo dobra. Polkowice, no to takie dobre miasto, myślę.
W trakcie piątkowej konferencji wręczono także nagrody laureatom konkursów, które odbyły się w ramach tegorocznej edycji kampanii. O swoich doświadczeniach związanych z kampanią opowiadała ze sceny Klaudia Jadczak, uczennica klasy maturalnej pierwszego liceum ogólnokształcącego w Legnicy, która w tym roku zrealizowała liczne działania na terenie Legnicy. Na zakończenie konferencji na scenie pojawił się Juan Carlos Cano, zwycięzca programu The Voice of Poland, który dał energetyczny koncert, rozgrzewając młodzież do czerwoności.
Keep your eyes on the road, your hands up on the wheel. Keep your eyes on the road, your hands up on the wheel. We're going to the roadhouse, we gotta have a real good fucking time, come on. Are we having a good time? Come on, are we having a good time? The back of the roadhouse, they got some bungalows. Yeah, the back of the roadhouse, they got some bungalows. That's for the people who like to go down.
Dziewiąta edycja polkowickiej kampanii Chronię życie przed rakiem przeszła do historii. Podobnie jak wcześniejsze edycje, zapisze się w pamięci polkowiczan wyjątkowo.
Wymyśliliśmy, że w tym roku w inny sposób podamy tę część edukacyjną. Dlatego też niezwykła pogadanka, nie prelekcja, nie prezentacja, tylko właśnie sąd nad rakiem. Wszyscy goście, którzy przybyli na dzisiejszą konferencję, również otrzymali zaproszenie. Zapraszamy na sąd nad rakiem. I to było clue naszej konferencji. Niespodzianka, a zarazem świetna lekcja profilaktyki podana w bardzo mądry, fajny, przyswajalny sposób.
I strzał w dziesiątkę z wyborem z grupy rockowej właściwie, która dzisiaj występuje, no bo widać, że młodzież porwana jest właśnie tam w tle, toczy się koncert, być może tutaj dobiegają dźwięki z tej sali. No młodzież świetnie się bawi.
Zawsze staramy się dobierać takich artystów, którzy pociągną za sobą młodzież, ale to też jest nagroda dla młodzieży, bo każda kampania to setki zaangażowanych w tę kampanię młodych ludzi. Sam konkurs, do którego przystąpiło 58 osób, to już jest wielka radość dla organizatorów, że chciało się tym młodym ludziom zaangażować, poświęcić trochę swojego wolnego czasu, żeby krzewić tę profilaktykę wśród znajomych, a ja jestem przekonana, że Państwo chętnie te filmy, te spoty, które przygotowali, będziecie pokazywać.
Ale to, co jest bardzo fajne w tej kampanii, jak ja tak przyglądam się jej z boku od samego początku, jak ona powstała, to jest to, że właśnie jest taka łączność pomiędzy kolejnymi rocznikami, że to nie jest tak, że to zanika, że młodzież już teraz, która, no to już są dorośli ludzie, ci, którzy zaczynali się angażować w tę kampanię, oni robią to dalej i zarażają tym swoim entuzjazmem innych. To jest chyba również taka bardzo ważna wartość dodana tego wszystkiego.
Dokładnie, ta wartość dodana, można powiedzieć, każdego roku rośnie. Mam stały kontakt z wieloma osobami, które będąc gimnazjalistami zaangażowały się w kampanię Chronię Życie przed Rakiem. Dziś są dorosłymi ludźmi, mają swoje rodziny, uczą się, studiują. Mało tego, organizują podobne akcje i przenoszą te nasze dobre praktyki polkowickie na inne instytucje, do szkół, na uczelnie, do innych miast. I na tym właśnie rzecz polega, żeby tak podać profilaktykę, tak rozmawiać o trudnych sprawach, żeby nie tylko zainteresować na chwilę, tylko żeby to zostało w głowach. I mam nadzieję, że za 10-15 lat Nie 30% kobiet polkowickich będzie wykonywać cytologię, ale 100% kobiet polkowickich przyjdzie na to przecież niebolesne badanie.
Od samego początku kampania służy przede wszystkim nakłanianiu polkowiczan do tego, by wykonywali badania profilaktyczne i dbali o swoje zdrowie. Prowadzone badania sondażowe wykazują, że udaje się to osiągnąć. Dzięki kampanii nie tylko kolejne roczniki młodych polkowiczanek otrzymują szczepionki przeciwko wirusowi HPV. Dorośli mieszkańcy wykonują badania profilaktyczne. Choćby dlatego kampania jest niezwykle ważnym wydarzeniem przynoszącym mnóstwo pozytywów.